Gotowość operacyjna jest stuprocentowa. Minister sportu Joanna Mucha raportowała w Sejmie o stanie przygotowań do Euro i chwaliła się, że chwali nas UEFA. Opozycja, jak to opozycja, bardziej sceptyczna i pewnie rządowy spot promujący euro wątpiących nie przekona, ale może przekona fakt, że ponad dziewięćdziesiąt procent z wydanych na przygotowania ponad dwudziestu pięciu miliardów euro zasiliło nie sportowe obiekty, a po prostu Polskę. Justyna Dobrosz-Oracz.
Pora obiadowa, zapraszam, może zamówimy żurek.
Minister sportu na pewno jest głodna. Sukcesu. A w sukcesie Euro ma pomóc ta rządowa kampania.
Avete żurek?
Spot ma przekonać kibiców, że w Polsce poczują się tak dobrze, że po mistrzostwach będą tęsknić. Według ostrożnych szacunków przyjedzie do nas około pół miliona kibiców. Według tych optymistycznych nawet milion.
Chcemy wykorzystać naszą polską gościnność.
Stąd hasło Wszyscy jesteśmy gospodarzami. Będą spoty w telewizji i billboardy. Kampania kosztowała milion złotych.
Podoba mi się ten film. No, taki pozytywny, generujący emocje właśnie pozytywne.
Choć pojawiają się też głosy, że dwa tygodnie to mało czasu na promocję. Na Ukrainie od miesięcy plakaty reklamujące euro dosłownie biją po oczach.
Na dwa tygodnie przed, na utrwalenie się mm, tego hasła jest trochę za późno.
W przygotowaniach do euro opóźnień nie ma. Tak przynajmniej meldowała w Sejmie minister sportu.
Polska jest dzisiaj w stu procentach przy-, przygotowana do przeprowadzenia turnieju.
Ten komunikat padł niemal przy pustej sali. Joanna Mucha zapewniała, że na stadionach wszystko gra, a dowodem na to, że jest dobrze, ma być fakt, że trzynaście z szesnastu drużyn wybrało Polskę na miejsce pobytu.
Wszyscy jesteśmy gospodarzami, wszyscy czujemy się jak w domu, ale przede wszystkim wszyscy liczymy na naszą drużynę. Najlepiej gdyby w lipcu te wielkie billboardy zostały zastąpione przez kolejne. Na przykład Polacy, dziękujemy. Michał Siegieda, Wiadomości.